Jest z nami pan Bogdan Krysiński, główny pomysłodawca i organizator.
Dzień dobry Państwu. No, niestety z, po, z powodów deszczu zawody zostały przełożone na trzeciego października, także chętnych zapraszamy za tydzień na sobotę o tej samej porze, czyli zapis od dziewiątej trzydzieści. Start jest o godzinie jedenastej. Trasa biegnie wokół malowniczej Glinianki, tej dużej w Zielonce, to jest dystans około tysiąc sześćset metrów. Z, z uwagi na techniczne trudności związane z wąskim przejściem w dwóch miejscach, zasada biegu jest taka, że start zawodnika następuje co minuta. Więc jak jest ładna pogoda, bawi się tutaj od piętnastu, to było na początku, no, do ponad osiemdziesięciu osób. Także wszystkich chętnych zapraszamy w sobotę na miłą, fajną taką imprezę sportową.
Panie Bogdanie, to już piąty bieg. Czy organizacja wymaga dużo wkładu, siły, a może i pieniędzy?
To znaczy nie jest to impreza kosztowna. W imprezie jest, współorganizatorem tego biegu jest Urząd Miasta Zielonka, jest Ośrodek Kultury i Sportu w Zielonce, a ostatnio dołączył do nas Młodzieżowy Ośrodek Socjo-, Socjoterapii tej Zielonki. Także przy dobrej woli ludzi, prawda, są to zawody niekosztowne, a zarazem dość atrakcyjne.
Panie Bogdanie, kogo zapraszamy? Czy jest jakiś cenzus wiekowy?
Znaczy limitu wieku nie ma żadnego. Najbardziej cieszymy się, jak przychodzi młodzież, bo to jest naszą ideą taką wstępną, jak miałem pomysł organizacji tego biegu, było rozruszać młode społeczeństwo w Zielonce. Ale przyjeżdżają ludzie w różnym wieku, także cieszymy się z obecności każdego zawodnika, biegają całe rodziny, także jest to bardzo sympatyczne.
Czy jest może w takim razie klasyfikacja drużynowa?
Nie ma takiej klasyfikacji drużynowej, chociaż w tym roku pan burmistrz zaproponował wprowadzenie klasyfikacji rodzinnej, że cała rodzina, prawda, bierze udział, pokonuje trasę, bo to niekoniecznie musi być bieg, może być marszobieg, prawda, i żeby wprowadzić oddzielnie kategorii, taką kategorię. No być może, no nie, w, nie, jeszcze nie w tej edycji, ale w przyszłym roku chyba to wprowadzimy.
Czy bieg cieszy się dużym zainteresowaniem?
No z początku, jak powiedziałem, na pierwszym biegu było piętnaście osób, no ale już później na następnym już było ponad trzydzieści, potem było ponad siedemdziesiąt, także to rośnie, z czego się bardzo cieszymy.
Niestety pogoda dzisiaj nie dopisała. Zapraszamy za tydzień.
Tak, zapraszam za tydzień, chociaż jak panowie tu widzieli, parę razy podjeżdżają zawodnicy, prawda, i rozumieją, że trudności, jakie powstały na trasie z powodu kałuż, no były podstawą odwołania imprezy, ale za tydzień zapraszamy, naprawdę będzie bardzo fajna zabawa.